I teraz... Jak ty się nie boisz tak? Do paszczy lwa głowę pchać? Tu, tu, tu. Prawe oko pontyfika. Żadna bestia mi nie fika.
Life will come our way. It has only just begun. The world will die alone. The frail will fall below. Time will take our place. We'll return it back to one. The calm before the cold, the long and lonely road. Look for the light that leads me home.
Hej, z tej strony Q, a to jest Dark Souls 3 Pozytywni, także od razu mówię, 3 tygodnie ponad nie grałem, za co też przepraszam, że bardzo długo nie było odcinka, także teraz będę strasznie, strasznie koślawo grał, jak jakiś po prostu ułomek, więc sorry, sorry, także no. Poza tym moje flow też będzie jakieś takie ubogie, bo dawno filmów nie nagrywałem. A z racji tego, że moja siostra była u mnie i jakoś tak, nie wiem, się zajmowaliśmy się rodziną. <gasps> Co to było? Tu, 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 tu. Dobra, i teraz zginę przy tym. Bo to jest jeden z... Kurwa. Znaczy nie, nie jest. Uuu. To jest jeden z potworów, z którymi po prostu nie potrafię walczyć, no jak widać. <laughs> Nie, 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 nie. Jak widzicie, on chyba tutaj nie przyleci. To jest chyba też sposób, bo jak on się teraz będzie respił kolejny raz, to on będzie miał tyle życia, ile teraz mu zadałem, tak? Ile mu zostało, no właśnie. I ktoś mi o tym pisał, wow. Ktoś mi o tym pisał na... Au. Na Facebooku chyba, albo w komentarzach. No gdzieś w każdym razie jeden z pozytywnych nam tutaj chciał pomóc, że można się tak bawić z nim na różne sposoby. Zresztą podejrzewam, że pełno spryciarzy, którzy mnie oglądają. Krytyk! Kurwa. Na pewno mamy pełno spryciarzy w naszych szeregach, którzy znają jakieś lepsze sztuczki niż ja i... Au. No wow. I teraz... Jak ty się nie boisz tak? Do paszczy lwa głowę pchać? Tu, tu, tu. Prawe oko pontyfika. Żadna bestia mi nie fika. Tak jest, dawno Q nie było na YouTubie. A sprawdźmy, co tutaj ciekawego dostaliśmy. To był pierścień, sprawdźmy ten pierścień. Jest prawe oko pontyfika, żadna bestia mi nie fika. Wzmacnia ataki przy dłuższych natarciach wpatrujących się w tę czarną kulę. Co kurwa? Nie!
O fuck. To szybko. Dante, pomóż mi z Devil May Cry. Nie będzie mi tu jakiś kurczę upiór atakował. Nienawidzę, Jezu. 3 tygodnie ponad nie grałem, już od razu PvP na krzywy ryj, oczywiście. Ja tu chciałem jeszcze questiora zrobić, kurde. Bo mamy tutaj questa do zrobienia. Muszę iść, odpalić sobie ognisko. O, upiór Dante mamy tam po lewej stronie, czyli przyzwał się. Okej, to świetnie. Teraz pytanie, czy ten gościu z PvP... Kurwa, tak myślałem. Znaczy, miałem nadzieję, że to nie jakiś... Au! No, widzę, że próbuje parować, to niedobrze. No, uciekaj, szmaciarzu. Ja nie mogę ogniska podpalić nawet. O Boże, ten frajer tam będzie spierdzielał. Nie, no nie idź tam za nim, bo zginiemy. Goddammit, kurwa, nawet odcinka nie mogę nagrać, bo jakiś frajer musi przyjść i mi tutaj... Skończcie z tym. Wow. No i zajebiście, Dante, no. Nienawidzę was. A mogę sobie tędy wyjść po prostu? Fuck off! Czekaj, czekaj, ja umiałem walczyć w PvP. Tylko najgorsze jest to, że po prostu ten gościu będzie mi ten. A nie mam nic lepszego? Nie mam nic lepszego. Szkoda, szkoda, no. Bo Estok jest banalnie do... Jasne. No i co? Się będziesz kuźwa leczył jak frajer jakiś. Co to miało znaczyć teraz? Machasz mi tu tarczą? Też umiem machać tarczą. A mogę sobie wyjść po prostu? Elo. <laughs> Wychodzę.
No, ile tych Jezusów, kurwa, będziesz... O Jezu, pozytywnie, jak ja nienawidzę takich momentów. Spadam stąd, elo. No i co ty tą kataną, myślisz, że ona strzela? <laughs> Kurwa, masz, paruj to, debilu. <laughs> Au, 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 au. Głupi jesteś, odsuń się. Nie ma tu żadnego znaku przyzwania? No i tak będziemy walczyć do ustania śmierci, wiesz? Stary, ty może mnie nie kojarzysz, ale ja mam film PvP na YouTubie nagrany, wiesz? No nie wyszło teraz, kurczę. No to sobie łyknę jeszcze raz. Gdzie mi z tym? Ej, no co to było przecież? Masz, Woohoo! 3 tygodnie niegrania. I po co tyle cwaniakowania? Ziom. Tutaj nie znajdziesz żadnego wygrania. <laughs> Sorry, pozytywnie, ale jakoś tak chyba cieszę się, że kurde nagrywam znowu dla was filmy. Dla was i dla mnie. Kość wiodąca do domu. Okej, to mi się na pewno kiedyś przyda. Także no, prosiłbym bardzo, żeby mnie nie atakować podczas tutaj nagrywania, bo niepotrzebnie wydłużają mi się tylko odcinki. Dobra, odsapniemy sobie troszkę. Okej. I teraz powinienem tutaj mieć kościka takiego jednego. Czekajcie, spróbuję go znaleźć. Mam nadzieję, że go będę miał, ale kurczę, nie kojarzę, w którym miejscu. Chyba na początku to powinno być. Mianowicie znajdziemy znak od Sirris, czy jakie tam było.
O, tu jakiś znak jest. Czy to ona? O, właśnie. I to jest odpowiedzieć na prośbę, czyli że to ja idę do jej świata, bo ktoś ją nawiedził. A kto? Zobaczycie? Na pewno go poznacie, jeśli graliście w poprzednią część Soulsów. Czyli w dwójeczkę. <clears throat> Nieważne, czy to Scholar, czy to zwykły, na pewno pana będziecie kojarzyć. Sirris, krain z mroku. Idę ci pomóc. Elo, elo. Dopiero co przed chwilą się rozgrzałem w PvP, także jedziemy z koksem. O, jest jakiś kolego. Ty tak laskę tutaj trzepiesz. Ty kurde, on ma mocny ten. Ups, ups. <laughs> Wiedziałem, że blokowanie tego będzie głupim pomysłem. Ale nie wiedziałem, że aż tak bardzo ma zasięg dobry. Dobra, jedziemy go. Co będę, jak se mogę. Nie, no przestań, ej, bo... Ale skubaniec dobry. Sirris, masz jakiegoś heala może grupowego? On się leczy i... No kolejny frajer, no. Jedziemy go, Siri. Sirris, ty się nazywasz, dobra. No, jak ona idzie, jak motherfucker jakiś, wow. Dawaj, od dwóch stron. Na dwa fronty. Nie, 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 nie. Czekaj, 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 czekaj. Ja sobie tak lightowo to biorę, ale kurde muszę uważać, bo jakbym zginął tak z tym gościem, no to by było śmieszne trochę. Wkurza mnie to trochę, że ja go tak leję i leję 5 godzin, a on i tak bierze Estusa i potem jest full życia. Wow. Pięknie! Jak ostatni cios chciałaś kozacko zadać. Zajebiście to zrobiłaś. Sirris.
Thank you for your kind assistance. Blessing of the moon upon your journey.
A no nie ma sprawy. Dziękuję, dziękuję. Creighton wędrowiec pokonany. <gasps> Creighton! Dun, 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 dun. I dzięki temu odblokowaliśmy opcję, że Creighton będzie mógł nas nawiedzić w przyszłości w jednej miejscówce, pod warunkiem, że będziemy rozpaleni wtedy. I oczywiście nie chodzi mi o gorączkę, chodzi mi o naszą postać. I jeśli będziemy rozpaleni, to w pewnym momencie zaatakuje nas Creighton, którego jeśli pokonamy, to go pokonamy i dzięki temu będzie można właśnie tutaj na tym moście potem znaleźć jego sprzęt. Więc jeśli byliście fanami jego zbroi, tak jak ja w dwójce, no to Polecam. Teraz sprawdźmy, jak tam czas wygląda, bo kurczę, no w sumie myślałem, że dłużej walczyłem te PvP. Ale tak w sumie i tak długo mi to zeszło. Sam most głupi przeszedłem tylko i już tutaj aż tyle zajęło. Dobra, ale miesza z tym. Pozbierajmy sobie, co tu będzie. Dusza zmęczonego wojownika. Okej. Zmęczonego wojownika to chyba ten gościu, którego rozwaliłem wcześniej. Ale kurczę, fajnie, jestem z siebie dumny, że w końcu mi się coś udało tutaj ten, wiecie, w PvP, bo przeważnie to mam tak... Wiecie, w poprzednich częściach było w dwójce czy w jedynce, chociaż w jedynce... No, w jedynce pamiętam, tak, też było parę PvP. Zawsze się zdarzało tak, że jak na antenie mnie ktoś zaatakował, to zawsze dostawałem w dupę. Ale teraz w trójce to jakoś tak... No ta trójka ma sobie coś takiego, że mi się o wiele lepiej w nią gra. O, tutaj mamy jakiś <laughs> Dante, weź, przestań, przestań. Człowieku, ty się jeszcze troszkę musisz nauczyć tutaj walczyć. No dobra, no to mamy... Fuck, oni... Czekaj, wow, jaki zasięg kozacki. Czekaj, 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 czekaj. Ja chcę sprawdzić, czy ty się stagerujesz. Tak, stagerujesz się, ale ja ci mało zadaję. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. No weź, bo mnie zabijesz zaraz. God damn it. Co za dziki. Dzikus. A, takie coś możesz strzelać. Dobra, chodź tu, muszę cię wykończyć. I wydaje mi się, że chyba zmieniamy broń, co? Zmieniamy, czy... A mogę dodać sobie, czy dodać ciężki? A mogę w sumie dodać coś. Tak, gdzie jest ta moja broń? Tutaj. Tak, ciężki mroczny miecz, dobra. No to pobiegajmy sobie z nim. Zobaczymy, jak on się sprawuje tutaj na tych ziomkach. Jak mówiłem, zaznaczam po raz setny w tym odcinku 3 tygodnie ponad niegrania, więc ja za bardzo nie pamiętam, jak tutaj z nimi walczyć tak, żeby to było w miarę skuteczne. Ale widzicie, Estok dalej we krwi. Jeśli chodzi o PvP, bo ja wiem, że Estoka bardzo łatwo da się, wiecie, ripostować, bo przeważnie użytkownicy... U, nie można ten otworzyć. A tam jakieś... Słychać. Estok to wiecie, takie przeważnie tylko takie maszowanie R1, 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 byleby tylko zabić, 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 nie? I to jest właśnie wykorzystywane bardzo często przez jakichś nubków i w ogóle. A, wiedziałem. No, uchylaj się, kurwa, nie! What the hell? Nie, spadam, elo, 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 elo.
To jest bardzo często używane przez jakichś nubków, że tylko maszujemy R1 i dlatego bardzo łatwo obronić się przed tym, albo ripostować właśnie. Dlatego wiecie, jak już musicie walczyć jakąś bronią, która jest przewidywalna, to starajcie się dziabać w nieprzewidywalny sposób. <laughs> Wiem, że ciężko to powiedzieć, no ale trzeba, wiecie, trochę trzeba pograć PvP, żeby ogarnąć, jakie są takie, wiecie, powiedzmy, no, podstawowe zachowania graczy, prawda, bo na początku może tego nie widać, ale jak już tak parę godzin się pobawimy, to potem widać, że niektóre osoby naprawdę używają tych samych ruchów albo tych samych strategii i to jest takie... Znaczy wiecie, dla nas fajnie, bo w końcu da. No, zdychaj, 4 hity i elo. Nie, żeż mordę. Dobra, kill. <laughs> Uuu. No jak widać, można tutaj sobie troszkę pofarmić te odłamki. Kuźwa, uspokoisz się. To były duże odłamki, prawda? Więc to jest takie w miarę fajne, opłacalne. Duży odłamek tytanitu, oh yeah. A tutaj można spaść? Nie, tu widać od razu po teksturach, że tam się nie da chodzić, bo są o wiele gorsze graficznie. Patrzmy sobie jakiś widoczek. O, tam mamy ten cały ten mur i zameczek. Fajna, fajna sprawa. Chociaż czekają nas jeszcze lepsze budowle zaraz. Znaczy teraz akurat nie widać, bo tu nam te budynki zasłaniają troszkę, które swoją drogą i tak są bardzo ładne. Ale jeszcze będziemy teraz biegać, będzie fajnie. Ogółem te całe Irithyll, tak? Bo my jesteśmy w Irithyll, w całej tej mroźnej krainie i Anor Londo. W sumie spoiler, sorry. <laughs> To bardzo ładne miejscówki. Strasznie mi się podobają. Wow. Co ty, wariacie? Okej. Mamy jakąś fontannę. Rozkwitający zielony pąk. Czyli coś jak zielony pąk, tylko że ulepszona wersja, okej. Według mnie bardzo fajne są te pąki, ale nie wiem czemu jakoś nigdy za bardzo ich nie używam. Tak jakoś tak, o, od święta jak mi się wspomni, tam z dupy z tego walnę czy coś. Ups. A, no tak, to jest ten etap taki wow, gdzie ognie gonią.
A coś czuję, że to będzie ciężkie, ale dobra, szarżujemy. Wow. Dobra. Uspokój się. Wow. Nie wiem, co teraz chciałeś zrobić, ale dobrze, że nie trafiłeś, bo wyglądało jakiś chwyt albo coś groźnego z dużym damage'em. Dobra. Tam jeszcze na górze jest frajer jeden. A tu są te ziomki. Jak ja do nich podejdę, to on zacznie strzelać pewnie, więc może poczekajmy, aż oni podejdą, co nie? No, to będzie sprytniej. Dobra. Dobra. Ładne mają miecze. Takie jakby, nie wiem, claymory to są, czy coś? Jeszcze tak ładnie przyświecają na niebiesko. Fajny bajer. Dobra, no to tego kutesiarza trzeba jakoś rozwalić. Ej, no przestań. Teraz spróbuję jak najszybciej do niego zabiegnąć. Na pewno się teraz już ktoś rzucił na mnie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. A patrz, nie rzucił się. Tam akurat chodzą te tancerki śmieszne. Znaczy tancerki, pewnie nazywają się inaczej, ale jakoś tak, ja tak na nie mówię, bo tańczą z tym mieczem. Aha, i co? I teraz, o Boże, dobra, to może spróbujemy zlurować tu jakąś jedną. Tą bez tarczy może, co? Bo ta, no prawie dostała heada. No chodź tu. I teraz tak. Ej, nie gadaj, że on tu idzie. Nie ma takiego czegoś. Jezu, jak to wygląda, jakby se chciała hafta puścić na mnie. Ajajajajajaj. Fuck! Okej, jesteśmy znowu tu przy tych kichanych tancerkach, ale zanim zaatakujemy, to pokażę wam coś, co mi wypadło pierwszy raz w życiu w ogóle. Patrzcie. Hubka do rozpałki z tych właśnie magów ognistych, także wow. Jak widzimy, nie za bardzo to jest broń do jakaś fizyczna. Chociaż, no, może i by zadawało to jakiś damage. W każdym razie skaluje się z inteligencją.
Ale duże wymagania ma, 18 siły, 18 zręczności, no. Sprawdźmy, co powie. Zbezczeszczony płomień irytyjskich wiedźm, lodowych duchów mroźnej doliny. Temu pochodnie, która może służyć za broń bądź kostur, otacza nigdy nie gasnący płomień. Zajebiste, zajebiste, no. Jakbym miał wymagania zrobione, w sensie dużo zręczności, tyle ile tam trzeba, to może bym użył. A może to po prostu ominiemy. Te tancerze śmieszne. Dobra, coś tu zdobyłem. Czy to iluzja? Tu, du, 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 du. Mam nadzieję, że nie. Ale o czym była mowa? O, tancerki wracają. Aha, tam masz. Tam jest. Aha, a tam jest ten. To jest chyba ta baba taka, nie? Ta biblijna taka baba, co chodzi z tą książką i lubi przytulać. O Boże, a teraz pytanie, czy robić znowu jakiś sneaky peeky like, jak jakiś Snake Solid i w ogóle ninja, czy na krzywy ryj, ale jakiś Kratos, Dante i te sprawy. Patrzcie. Jedna mnie zauważyła, druga se idzie. Dobra, to poczekam, aż pójdzie. O, sama przyszła nawet, zajebiście. Głupiutkie tancereczki, no. No i tyle, no i tak się walczę z tancerkami, no już wyczaiłem, już sobie przypomniałem, że w Dark Soulsie się nie ucieka od kogoś, tylko się do niego skacze jakby i wtedy jest bezpieczniej. Wrogowie sobie nie radzą z nami, jak jesteśmy za blisko. O, widzicie? Ona tak nie potrafi. Jakbym uciekał, to jasne, dogoni mnie, ale jak ja jestem jak najbliżej, no to <laughs> już nie da rady. Boją się bliskości, zimne suki. Dobra, ciśniemy dalej. Ja myślę, że już powinienem kończyć powolutku, ale jeszcze sobie tutaj ogarniemy jedno ognisko, które powinno być gdzieś mniej więcej w tym miejscu chyba. Czekajcie, przed tą przedmiot. Duży odłamek tytanitu. Tu na lewo powinno być ognisko, dlatego pójdę jeszcze zerknąć na prawo, czy tutaj niczego nie przeoczyłem. Tam do przodu na razie nie pójdziemy, bo tam jest zbyt niebezpiecznie, jest czarodziej ten ognisty taki i chyba z dwie tancerki co najmniej, więc tam może być trochę hardkorowo. Tu jeszcze coś leży, duży odłamek tytanitu. Jakiś ładny widoczek jest, no oczywiście to jest wszędzie pięknie, więc się głupio pytam. Dobra, no to ciśniemy tam na lewo. Tutaj powinien być kościół, w którym też pociśniemy trochę questa i będziemy mogli sobie po prostu zasejwować nasz progres, bo to jest w końcu ognisko w środku. Tak jest, proszę bardzo. Jest ognisko.
Jest Anri. Okej, porozmawiajmy sobie z Anri. Tak, na koniec odcinka. Posłuchajmy Anri, co ma do powiedzenia.
Oh, I thought it might be you. Good to see you.
A no siema. No hej.
I never managed to find Horace. But my duty must be done, even alone, as an unkindled Lord Seeker. For the children I knew, bless their souls. We all have our reasons, don't we? Please take this recompense for my foolish request. And also a token of protection. May the flames guide your way.
Co mi dasz? Pierścień złego oka. Dziękuję.
Ah, you are brave indeed, to face your duty alone.
Nie jestem samotny, jestem z pozytywnymi.
I would do well to learn from you. May the flames guide your way.
Też bądź pozytywna. Dziękuję.
Ah, I would, may the flame.
Dobra. I tyle. I to jest tyle, co powinniśmy zrobić z Anri, jeśli chcemy zakończenie dodatkowe. Jeśli chcemy po prostu zrobić questa w inny, też niby prawidłowy sposób, ale który nam nie zapewni tego zakończenia, to idziemy sobie po prostu tutaj i w sumie nie ma tego jak... Nie mam tego wam jak pokazać, to mi się wydaje. Ale tutaj ten posąg to nie posąg, tak? Dobrze myślę? Tak. Co ten w kącie miał być. No, ten posąg to nie posąg, to jest jakiś szpieg, który szuka, który zwiedza Anri. Przypatrzcie się, jeśli ktoś z was spieprzył questa z Anri, albo już go nie ma, albo skończył, albo nie, czy coś, to przypatrzcie się, że w tym miejscu nie powinno być posągu. No a u mnie jest, bo tutaj jak widzicie, w sumie nie wiem, czy to się idzie jakoś poznać czymś. Porównajmy, zobaczmy, czy może oddycha. No niestety nie ma bata, żeby to poznać chyba, tak mi się wydaje. No nic, nieważne. W każdym razie to tam jest jakiś pewien ninja, który śledzi tutaj Anri i jeśli chcemy mieć te zakończenie, które ja chcę mieć, te takie trzecie zakończenie, za uzurpacja ognia, czy jak to się to nazywało, to nic nie robimy. Po prostu porozmawiamy z nią, żeby się zaczęła powtarzać. Ona się już tutaj powtarza.
Ah, I may.
No właśnie. I tyle. Styka. Tam jeszcze jakiś przedmiot, podniesiemy sobie go, zobaczymy, co to jest. Ktoś się tutaj modli, podniosę mu tam. Gdzie ty ten przedmiot trzymasz? Dowód dotrzymanej umowy, okej. Rozpacz. No okej, super. No i tyle.
Zobaczmy to jakieś pozytywne znaki. Roman jest, okej, siema Roman. I Knight Solar! Du, du, du. Dokładnie, Solar jest wszędzie. Dobra, Anri, pożegnaj się ładnie. Dostaliśmy od Anri bardzo fajną tutaj emotkę. Taką kozacką, taką. Zobaczycie zaraz. Jak tylko ją znajdę. Tylko ją znajdę. No come on. Czekajcie. Aplauz. Jest, cicha decyzja. To, o to mi chodzi. I to się tak fajnie można iść i coś tam, wiecie, że niby machamy za plecy i tak dalej. Czyli ja się tak z wami bardzo ładnie dzisiaj pożegnam. Trzymajcie się, łapka w górę, jeśli się wam podobało, jeśli pomogłem z czymś. W następnym odcinku wam pokażę Craytona i jego sprzęt. Pokażę wam dalsze tutaj rejony Irithyll. Może nawet dojdziemy do bossa, a może nie, zobaczymy jeszcze. I wrócimy chyba jeszcze do ogniska naszej, do kapliczki, żeby pogadać z Jurią, która też będzie dla nas coś przygotowywać za niedługo, ale to jeszcze zobaczycie. I kto jeszcze nie subskrybuje, to zapraszam, bo dużo nowych na kanale jest głównie przez Dark Soulsa, więc witam wszystkich i żegnam wszystkich. Widzimy się w następnym odcinku. I teraz tak kozacko odchodzi.